Rolnik szuka żony, tragedia w gospodarstwie Marka Walczaka. Potrzebne wsparcie finansowe. Marek Walczak, 50 litrów, z trzeciej edycji Rolnik szuka żony liczy straty. Na jego gospodarstwo otoczone lasem i łąkami napadła wataha wilków. Kropka. Potrzebne jest wsparcie finansowe. Rolnik chce ogłosić zbiórkę pieniężną. Kim jest Marek Walczak? Marek Walczak wystąpił w trzeciej edycji programu Rolnik szuka żony. Był wtedy po rozwodzie, hodował kaczki i gęsi w folwarku Knopin. Niestety, uczucia w programie nie znalazł. Miłość przyszła z sąsiedztwa w osobie uroczej nauczycielki Julii. Są razem od 5 lat i wychowują syna Franka, 2 litry. To dla niej rolnik postanowił zmienić całe swoje życie. Sprzedał upadające gospodarstwo i przeniósł się do małego domku w okolicach Gietrzwałdu, gdzie razem z Julią prowadzi dziś pensjonat. Dziewczyna zadebiutowała ostatnio jako autorka książki dla dzieci. Marek z Rolnik szuka żony przeżył chwilę grozy. Ostatnio uczestnik Rolnik szuka żony najadł się strachu. Na jego gospodarstwo napadła wataha wilków. Przyszły o świcie, zagryzły 5 owiec, zaciągnęły je do lasu i tam zjadły. Rzuciły się też na młodego cielaka i poszarpały mu nogę, na szczęście udało się go uratować, opowiada nam Marek Walczak. Ratunkiem dla rolnika mogły być psy, ale tego dnia nie zostały wypuszczone z kojca.
Byłoby jeszcze gorzej, gdybym miał je na łańcuchu, jak niektórzy gospodarze. Wilki przepadają za smakiem psiego mięsa. Zwykle taka wataha zaczyna ucztę od psa i zostawia tylko łańcuch i obrożę, tłumaczy. Walczak jest zrozpaczony tym, co się stało i próbuje zapobiec kolejnej tragedii. Po incydencie zdecydował się na umocnienie posesji. Chce też wybudować stajnię dla koni, które dotąd trzymał na wolnym wybiegu. To cud, że te bestie nie rzuciły się na konie. Nie chciałbym ich stracić, a od sąsiadów wiem, że wilki wciąż podchodzą pod okoliczne gospodarstwa i jest ich bardzo dużo, mówi nam. Nie panikujemy, działamy. Rolnik chce ogłosić zbiórkę pieniężną na budowę stajni, bo w tej chwili został bez środków. Ważne jest dla niego także bezpieczeństwo najbliższych, starszych już rodziców, partnerki Julii, 32 litry, i synka Franka, 2 litry. Maluch jest wychowywany przez rodziców w zgodzie z naturą, oswoił się ze zwierzętami. Sam wyciąga marchewkę i buraki z grządek, bawi się w piasku i nie potrzebuje drogich zabawek, jak dzieci z miasta. Wilki w pobliżu domu to dla takiego małego odkrywcy spore zagrożenie. Rodzice nie spuszczają go z oka. Nie panikujemy, tylko działamy. Wilki to gatunek zagrożony, więc odstrzał jest utrudniony, a rozbicie wilczej watahy sprawia, że trudniej jej polować na dziką zwierzynę i wtedy znów przychodzą tam, gdzie jest łatwiej, czyli do rolnika. Najlepsze zabezpieczenie to solidne zabudowania i wysoki płot, mówi Marek.
Zbiórka pieniężna rozwiązałaby problem.